Dlaczego dzisiaj, pierwszego stycznia, istnieje obowiązek uczestniczenia we mszy świętej? Gdybyśmy zadali to pytanie ludziom, tym nielicznym jeszcze, którzy chodzą do kościoła, takie pytanie zapewne by odpowiedzieli, no bo jest Nowy Rok. Jest to tylko pół prawdy. Nowy Rok jest kwestią umowną. Jest jedna rzecz, poza tym jest to święto raczej świeckie. Natomiast niewątpliwie każe nam ten nowy rok, jakby ta okazja iść do kościoła i żarliwie się modlić o Boże błogosławieństwo i Bożą opiekę w rozpoczynającym się roku. Zwłaszcza po ostatnich doświadczeniach, czy doświadczeniach ostatniego roku, musimy szczególnie Boga błagać o obronę przed szaleństwem, przed perfidią, czy też głupotą, trudno powiedzieć, rządzących tym światem. Doświadczenia bolesne każą nam szukać pomocy i opieki u tego, który jest mocniejszy niż moce tego świata. Ale drodzy wierni, tak jak powiedziałem, to nie jest najistotniejsze, najistotniejszy powód, dla którego przychodzimy dzisiaj do świątyni. Natomiast najważniejszym powodem jest zakończenie obchodu świąt Bożego Narodzenia, zakończeniu oktawy Bożego Narodzenia. Drodzy wierni, oktawa Bożego Narodzenia to takie przedłużone na osiem dni święto Narodzenia Pańskiego, kiedy Kościół codziennie woła Hodie natus est nobis Salvator Mundi, dzisiaj narodził się nam Zbawiciel świata. Te osiem dni tworzą niejako jedno święto, jako jeden dzień, w którym przeczysta dziewica wydała na świat Syna Bożego. I dzisiaj, zgodnie z prawem żydowskim, wspominamy to wydarzenie, które rzeczywiście osiem dni po Narodzeniu Pańskim się dokonało, a mianowicie obrzezanie Pana naszego Jezusa Chrystusa i nadanie Mu tego imienia, które zostało objawione przez Archanioła Gabriela i Najświętszej Maryi Pannie i świętemu Józefowi. Drodzy wierni, te, ta rzeczywistość końca oktawy i rzeczywistość rozpoczęcia nowego roku łączą się dzisiaj i mają na siebie wpływ. Dlatego chciałbym, ażebyśmy w tą treść tego święta rzeczywiście przez chwilę się zagłębili, a mianowicie spójrzmy na to, czymże było to święto. To te osiem dni i ten obrzęd, który był i bolesny, i upokarzający, któremu się Pan nasz Jezus Chrystus poddał. Najpierw musimy powiedzieć sobie wyraźnie i jasno, że Pan Jezus jako prawodawca, jako równy Ojcu, jako Syn Boży, nie podlegał żadnym przepisom, których, które sam ustanowił dla narodu żydowskiego, jako pewne przygotowanie na przyjście Jego samego. Natomiast chciał poddać się tym obrzędom, ażeby dać nam ważną naukę i ta ważna nauka powinna nam przyświecać codziennie i ukazywać nam, w jaki sposób mamy pójść do nieba. Drodzy wierni, tak się często zdarza i nie jeden raz słyszę od ludzi, że od nowego roku to ja coś tam ze sobą zrobię. Od nowego roku niektórzy mówią, idę na dietę. Od nowego roku zacznę ćwiczyć. Od nowego roku porzucę jakiś tam nałóg. Od nowego roku zabiorę się za pracę. Od nowego roku będę poświęcał więcej czasu mojej rodzinie. Od nowego roku jeszcze coś tam zrobię, wypełnię jakiś projekt, który gdzieś tam mi zalega i tak dalej, i tak dalej. Robimy tak zwane noworoczne postanowienia. Ale te noworoczne postanowienia to jest największa chyba iluzja, którą, którą sami siebie wprowadzamy, ponieważ częstokroć w ogóle, mimo tych postanowień, nigdy się za nie nie zabieramy. One się kończą najczęściej dnia drugiego stycznia albo nawet już pierwszego stycznia, bo gdzieś tam sobie marzymy, widząc, że nasze życie być może nie wygląda najlepiej, być może też i fizycznie spraw-, sprawnie jesteśmy, że tak powiem, tutaj jakoś cofnięci, albo też jakby życie nasze nie przynosi tych owoców, które powinny. No i dlatego sami siebie łudzimy i mówimy tak, od nowego roku zabiorę się za siebie. Czasami wśród tych postanowień jest, są też jakieś postanowienia natury duchowej, chociaż najczęściej są to postanowienia, tak przynajmniej jak się spotykam, z raczej natury takiej przyziemnej czy też próżnej. Drodzy wierni, i to jest zadziwiające, że właśnie lubimy sami siebie gdzieś tam oszukać i mówić, że coś tam z sobą zrobimy. Natomiast prawda jest taka, że rzeczywiście Pan nasz Jezus Chrystus pokazuje nam dzisiaj przez to wydarzenie obrzezania, że mamy tutaj konkretnie podjąć ważne postanowienia, od których będzie zależała nasza, nasza cała wieczność. Otóż Pan Jezus dzisiaj w tej, daje nam potrójną treść w dniu dzisiejszym i każe nam, ażebyśmy się przyjrzeli tej, tej treści. Najpierw jest objawione oficjalnie, jakby dla całego świata, zbawcze imię. Imię, które mówi, że Pan Jezus jest Zbawicielem. I tutaj musimy my sobie uświadomić, którzy czasami być może tego imienia nadużywamy, że to imię odnosi się do samej misji Pana Jezusa, po co On przyszedł na świat. Przyszedł na świat, żeby zbawić człowieka. I nie ma w żadnym innym imieniu zbawienia, jak tylko w imieniu Jezus. I to jest ten pierwszy antyekumeniczny i antymaterialistyczny aspekt. Słuchajcie, nie zmieni nas i nie doprowadzi nas do nieba ani siłownia, ani dieta, ani pozycja, ani nawet nasze wyniki pracy. To, to wszystko tak naprawdę nie prowadzi nas do, do, w żaden sposób do zbawienia. I również nie doprowadzi nas do zbawienia jakakolwiek inna religia. Nie doprowadzi nas do zbawienia ani, ani modernizm, ani schizma prawosławna, ani, ani protestantyzm, a tym bardziej judaizm i wszelkie inne fałszywe religie. To wszystko jest, są mrzonki, to wszystko są urojenia. I dlatego też, jeżeli my mamy rzeczywiście tylko jeden środek, i tym środkiem jest Syn Boży, który dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem, to my musimy się tego środka trzymać. Bo cóż, jeżeli ten jedyny środek zostanie utracony, to nic innego nam nie pomoże. I teraz następny, następna nauka, która wynika z tego dnia dzisiejszego, a mianowicie upokorzenie. Syn Boży przyjmuje upokorzenie, ażeby nas nauczyć, że tylko i wyłącznie przez pokorę będziemy mogli dojść do Królestwa Niebieskiego. To upokorzenie Syna Bożego w tym obrzędzie, któremu się poddaje, poucza nas, że nasze częstokroć postanowienia, które podejmujemy, są wręcz przeciwne tej cnocie, którą Pan Jezus daje jako jedną z fundamentalnych, ażeby pójść do nieba. Mówi Pismo Święte, że Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Cóż my robimy? Często robimy właśnie wręcz odwrotnie. Te nasze postanowienia, tak zwane noworoczne postanowienia, najczęściej mają na celu naszą próżność, naszą pychę. Ktoś stwierdza, że mam za dużo kilogramów, więc idę na dietę. Inny mówi, że muszę tutaj poprawić tężyznę, bo nie wyglądam tak, jak, na, jak należy, no to idę na siłownię, tak? Ktoś mówi, że a mam okazję, jak się trochę przyłożę do pracy, to się wybić ponad innych w moim zespole, w moim miejscu pracy i dlatego też przy, zabiera się za jakąś tam, za jakąś taką bardziej produktywną e, wydajną pracę, która ma mu przynieść chwałę. Ktoś inny mówi, zarobię więcej pieniędzy, to będę mógł się pokazać. Drodzy wierni, tak naprawdę nie dochodzimy do sedna sprawy. Otóż sednem sprawy jest nie to, że ja się pokażę i nie to, że ktoś mnie pochwali. Bo cóż z tego, że ktoś mnie pochwali, że o, ubyło ci dziesięć kilogramów, tak? Wyglądasz wspaniale. Cóż z tego? Czy bym to robił, gdyby nikt tego nie widział? Gdyby nikt z ludzi nie docenił, ale ludzie dzisiaj powiedzieli komplement, a jutro zapomną. Nie ma to większego znaczenia. Natomiast czy to jest prawda o mnie? Otóż pokora jest tak naprawdę prawdą o nas samych i żąda od nas Pan Jezus, ażebyśmy się upokorzyli, ażebyśmy uznali swoją grzeszność, swoją zależność, uznali, żebyśmy się uznali i przyjęli to, że tak naprawdę potrzebujemy Zbawiciela, ponieważ stan nasz raczej nie rokuje dobrze. Są tacy ludzie, którzy mają straszną trudność, ażeby dojrzeć swoje winy. Dostrzegają winy u wszystkich. Natomiast jak im się zwróci uwagę, to wpadają w szał. Mogą być to osoby duchowne, mogą być to osoby świeckie. Nie są w stanie przyjąć w żaden sposób żadnej krytycznej uwagi. Dlatego też trzeba się modlić żarliwie o to, ażeby Bóg pokazał nam nasz stan, być może wcale nieprzyjemny, ale przecież wtedy jest człowiek naprawdę na dobrej drodze, kiedy wie, w jakim, w jakiej kondycji duchowej się znajduje. Tacy ludzie, którzy nie dostrzegają swoich grzechów, to właśnie wprowadzają siebie w pewną iluzję. Owszem, czasami się spowiadają i są to momenty, takie przebłyski światła, ale za chwilę gasną, ponieważ kiedy wychodzi z konfesjonału, już się nadyma, już się pyszni i już na innych patrzy z góry. Czyli zapomniał o tym, że grzesznik, a powinien mieć stałą pamięć o tym, że jest dłużnikiem Pana Boga, że popełnił w swoim życiu tyle zbrodni, tyle grzechów, że tak naprawdę gdyby nie miłosierdzie Pańskie, gdyby nie zmiłowanie Boże i nie przyjście Syna Bożego, który za nas umarł, to by gdzie się znalazł taki człowiek. I trzecia nauka, którą daje nam Pan nasz Jezus Chrystus, to jest przelanie krwi. Pan Jezus dnia dzisiejszego po raz pierwszy przelewa krew, te pierwociny krwi, ażeby zapowiedzieć nam i ukazać ten kulminacyjny moment Jego misji na ziemi, czyli Golgotę, na, w czasie której przeleje całą swoją krew, w czasie której odda ostatnią kroplę, ażeby obmyć duszę, ażeby tę duszę uświęcić i dać tym duszom Boże życie. Drodzy wierni, krew dla Żydów oznaczała życie, dlatego też istniał zakaz spożywania krwi. Bóg chciał nam pokazać przez ten zakaz i przez ten szacunek dla krwi i przez to, że krew była zawsze tym jakby materią, którą ofiarowano w świątyni jerozolimskiej Bogu, żeby pokazać, że Syn Boży odda życie swoje za rodzaj ludzki, ażeby ten rodzaj ludzki obmyty tą krwią otrzymał życie Boże. I dlatego też, drodzy wierni, dzień dzisiejszy zapowiada nam właśnie tą ofiarę, tą hojność Syna Bożego, który chce jako niemowlę już cierpieć i już krew swoją przelewać, dlatego żeby ratować coraz więcej ludzi, którzy są zagrożeni i którzy mogą po prostu się pogrążyć w otchłani piekielnej. Czym było dla Izraelitów obrzezanie? Otóż obrzezanie było tym takim zewnętrznym znakiem, tak jak mówię, bolesnym i upokarzającym, ale zarazem znakiem, który prowadził do uświadomienia, że jestem kimś innym niż otaczający mnie poganie. Otóż Izraelita, który był naznaczony tym znakiem, wiedział, że przynależy do przymierza, wiedział, że jeszcze przed przyjściem Pana naszego Jezusa Chrystusa przynależy do prawdziwej religii i że czci prawdziwie Boga tak, jak ten Bóg chce być czczony. Oczywiście w Nowym Testamencie obrzezanie nie obowiązuje. Izraelici, którzy nie przyjęli pełni objawienia, którą dał nam Pan nasz Jezus Chrystus, odpadli od prawdziwej religii, stali się jedną z fałszywych religii, natomiast jedynie Kościół katolicki jest tą prawdziwą i zbawiającą religią. I Kościół katolicki ma już nowe testam- nowotestamentalne sakramenty, nie te, które były w Starym Testamencie, jak obrzezanie czy baranek paschalny, ale ma nowe sakramenty, a przecież te nowe sakramenty nam mają uświadamiać właśnie coś takiego. Z tym, z tych sakramentów najważniejszym dla naszego zbawienia jest chrzest. I drodzy wierni, czymże jest chrzest? Chrzest jest naznaczeniem duszy naszej, znakiem krzyża i wezwaniem nad nami trzech osób boskich. A cóż to znaczy? Że przez znak krzyża, który nad nami jest czyniony i przez wezwanie Przenajświętszej, Nierozdzielnej Trójcy stajemy się świątynią Boga, stajemy się kimś innym niż poganie na zewnątrz. Zostaliśmy obdarzeni największą godnością dzieci Bożych, że Duch Święty chciał w nas zamieszkać, że chciał, ażeby Ażebyśmy przebywali z Bogiem, czerpali tą, to życie, które nam przynosi i zarazem dla świata byli znakiem, że jesteśmy kimś innym. Drodzy wierni, Pan nasz Jezus Chrystus przyjął ten znak starotestamentalny jeszcze, ażeby pokazać nam, że my, którzy przyjmujemy już chrzest Jego, Chrystusowy, mamy mieć tą świadomość, że jesteśmy kimś innym niż świat pogański. I tutaj święty Paweł podpowiada nam jeszcze w liście do Żydów, mówiąc, nie opieraliście się grzechowi jeszcze aż do przelania krwi. Nie opieraliście się temu nowemu pogaństwu aż do przelania krwi. A przecież na pewnych momentach nawet taka czynność będzie musiała w nas zaistnieć, że raczej przelać krew niż zgrzeszyć. Dlatego też katolik musi świadomie odseparować się od pogaństwa, które napiera na nas i wdziera się włącz razem nawet do, do naszych świątyń, do naszych kościołów. Katolik musi mieć tą świadomość, że nie może iść na kompromis z tym światem, nie może postępować jak ten świat. Dlatego też, drodzy wierni, nasze czynności, zaczynając od powstania ze snu, powinny się rozpoczynać od przypomnienia naszego chrztu, od znaku w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen, czyli nakreślenia na sobie znaku krzyża, jako świadomości, że muszę podejmować umartwienie, ponieważ przynależę do świętej i nierozdzielnej Trójcy, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Jak się z nami dzieje? Czy my rzeczywiście separujemy się od tego świata? Czy my rzeczywiście oddalamy się od tego od zepsucia, które ten świat przynosi? Pomyślmy sobie, jak szybko odpalamy nasze komórki po wyjściu z mszy świętej. A po co to robimy? Dlaczego? Dlatego, że chcemy zajrzeć do tego okna, ażeby zobaczyć, co tam u pogan się dzieje. A po co mamy patrzeć, co tam się u pogan dzieje? Bo to jest nasz świat. Mało nas interesuje, co się dzieje u dzieci Bożych, ale interesuje nas to, co się dzieje u pogan. I garniemy się tam i patrzymy do tego.
Żyjemy często duchem tego świata. Pomyślmy sobie, nawet po tej nocy sylwestrowej ci, którzy by być może świętowali, czy pomyśleliśmy, że w momencie, kiedy bije zegar północ, że zamiast wznosić szampana, to wypadałoby zrobić znak krzyża i wejść w ten nowy rok w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego? Tak by wypadało katolikowi, ale przyjmujemy te właśnie pogańskie obrzędy, pogańskie, pogański sposób życia. Może to i nie jest rzecz wielka w tym wypadku, ale też są i gorsze. Drodzy wierni, dzisiaj Kościół w swoich modlitwach i w brewiarzu, i we mszy świętej szczególnie czci Najświętszą Marię Pannę, jej dziewicze macierzyństwo. Dlatego też garnijmy się do niej. Wiemy doskonale z praktyki, że słabi, że nędzni, że niewytrwali jesteśmy i że te nasze duchowe postanowienia wyglądają często tak, jak i te nasze noworoczne, czyli nijak. Prośmy, ażeby ona, tak jak przyjęła Słowo Boże do swojego łona i to Słowo Boże wydała na świat, ażeby roz, rozjaśniło ten świat, mroki tego świata, tak ażeby ona przyjęła nas do swojego matczynego łona, ażeby w tym łonie ukształtowała w nas podobieństwo Pana Jezusa Chrystusa, ażebyśmy mogli się na nowo narodzić do tej perspektywy życia wiecznego, które nigdy nie minie i które będzie wiecznym wypełnieniem tego, co się stało na naszym chrzcie, czyli Trójca Święta w nas zamieszka, a my w Trójcy Przenajświętszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.